Chcę kolorowe spaghetti. W moich czasach nie robiło się kolorowego. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Na początek wszystkie składniki umieścimy w jednym pojemniku i zagnieciemy. Dobrze, że teraz wszystko jest zautomatyzowane. A teraz bierzemy kolorowe drażetki i wrzucamy je do ciasta. Będzie naprawdę kolorowo. Mmm, wspaniale. No pięknie to wygląda. A co to za zapach? Aż mi oczy łzawią. Co ty robisz, babciu? Cebula jest bardzo zdrowa i pachnie bardzo smacznie. Kroimy zdrowe i świeże warzywka. Rozkładamy. Pięknie. I co za aromat. Teraz wszystko gotujemy w osobnych garnkach i dorzucamy tam nasze spaghetti, aby je zabarwić. Mmm, pyszny napój! Już kończycie? No to ja wezmę żelkowe misie i rozłożę każdy kolor do oddzielnej szklanki. Właśnie tak. Następnie zaleję wszystko napojem gazowanym. Mmm, jakie fajne bąbelki! Świetnie. A teraz muszę to wszystko podgrzać. O rany, ale płomień! Patrzcie, moje misie się roztopiły. I mam teraz kolorowe napoje. Dalej rozleję wszystko do rurek. O tak. Mmm, już wygląda smacznie. Ekstra. Dobrze, bierzemy czekoladę, łamiemy. Łamiemy na mniejsze kawałki, jeszcze mniejsze i posypujemy nią nasze spaghetti. O, tak pięknie układamy. Cudownie. A co tam zrobili inni? Moje żelki zastygły, wyjmujemy je z rurek. Jakie to zabawne! Super! Wykładam wszystko na talerz i posypuję piankami marshmallow. Jesteśmy gotowi! No to będziemy próbować waszych pyszności. Chociaż to nie wygląda zbyt apetycznie. O, czekolada! Kocham czekoladę. Zacznę od niej. Jak pięknie! Spróbuję. To jest bardzo smaczne. A to? Nawet nie wiem, jak tego spróbować.
Co? Czy tu jest cebula? Aż mi łzy lecą. Zdecydowanie nie. Ale to zjem na pewno. Mmm, jak jest prężyste. Ekstra. Są pyszne. Po prostu super. Mmm, dodam marshmallow. Zdecydowanie wygrywa to danie. Hurra, wygrałam! A teraz chcę takiego burgera. Nie ma problemu, zacznijmy. Bierzemy ciasto. Ulubione warzywa. Wciskamy je do ciasta. O tak. A teraz wszystko razem ugniatamy. Mmm, wspaniale mi to idzie. To będzie idealna bułeczka. A ja mam inny pomysł na gotowanie. Potrzebuję większej patelni. Idealna. Bierzemy mięso mielone i jajka. A następnie dodajemy przyprawy. Najważniejsze, żeby nie przesadzić. Teraz wszystko to trzeba wymieszać z mięsem mielonym i pomogą mi w tym rękawice bokserskie. Dalej smażymy bekon. Naprawdę dużo bekonu. Teraz na to wszystko wykładamy nasze mięso. Jak pysznie pachnie. Dociskamy. Wspaniale. Całość smażymy. Teraz bierzemy ser i ścieramy go na górę. O tak. Na starty ser dajemy kolejną warstwę mięsa mielonego. Całość zamykamy bekonem. Czy coś tu się pali? Ale fajnie! Ojej, zapatrzyłam się i wszystko mi spłonęło. Co robić? Mm. Wiecie co? Mam pomysł. Zaraz kupię opiekacz do kanapek. Szybka dostawa. Super! Już mam.
A teraz ułożę tam wszystkie składniki. Bułeczkę, kotleta, ser i zamykamy urządzenie. A na samej górze usmażymy jajko. I mamy to! No nieźle, a ja muszę posypać rybę przyprawami. Cytryna doda kwaskowego smaku. Mmm, jak pięknie. Smażymy z każdej strony. A tu jest moja zielona zdrowa bułeczka z sezamem. Ojej, gorąca, oparzyłam się. Muszę ją przekroić. Dobrze. Teraz kładziemy sałatę, potem rybę, awokado, pomidory i polewamy wszystko sosem. Mmm, lubię, gdy jest dużo sosu. Cudownie. Przykrywamy naszego burgera i na samej górze wciskam flagę. No pięknie. Jakiś mały burger. Nie to co mój. Mój super kotlet z bekonem. Na wierzchu dam sporo sera. Troszkę go podpiekę. I oczywiście warzywa, bo jak inaczej. Teraz czas na sosy. Przykrywamy mojego burgera. I wszystko gotowe. Wow, co za rozmiar! Dobra, czas wyciągnąć mój burger. Po kolei wszyściutko wyjmujemy. Super. A teraz kładziemy na wierzchu warzywa. Dodajemy pyszny ketchup. Przykrywamy i dociskamy. O tak, też jestem gotowa. Jesteśmy gotowi. Wow, jakie burgery! Znowu coś zielonego? Hmm, jakiś mały? Zacznę od niego. Jakoś zwyczajnie, tak sobie. A w smaku? Niezbyt dobry. Spróbujmy zielonego burgera. Nie budzi zaufania. Mm, nie, niedobre. A teraz zjem sobie tego giganta. Wygląda jak jakieś ciasto. Wow. O tak, jest pyszny. Wygrywa największy burger. O tak! Jestem zwycięzcą!
Teraz chcę tort. Pyszny tort. Dobra. Wszystko zrobię. Na wierzch ciasta wylewam pyszny czekoladowy kremik. Dam go nawet całkiem sporo. Wstawiam wszystko do piekarnika. A póki się piecze, to ja się czegoś napiję. Pyszny napój. Wyjmujemy mój biszkopt. Na wierzch dajemy bitą śmietanę. Wspaniale. Na górę kładziemy biszkopt w innym kolorze i znowu bitą śmietanę. Dalej układam kolejny biszkopt. Ej, babciu, przeszkadzasz mi! Ja tu kroję, to ty mi przeszkadzasz. Chcę zrobić kwadratowy tort. Zacznę od kremu. O tak, idealnie. O to chodziło. Na górę kładę kolejny biszkopt. Mam tu żółte ciasto i zaraz je rozwałkuję. I oczywiście równo przytnę na kwadrat. Dobrze, a teraz muszę to przeszyć. Co to za kombinacje? Zszyjemy ciasto na maszynie. Jaki piękny wzorek mi wyszedł. Wygląda niczym kocyk. Co się dzieje? Tego nie potrzebuję. To też wyrzucę. Czemu jesteś taka niezadowolona, babciu? Widzisz, ja tu pracuję. Ojej, chyba coś za dużo odcięłam. Mój torcik wyszedł jakiś mały. Chociaż mam pomysł. Ułożę tort w moim bucie. O tak. Dalej zanurzę cały but w czekoladzie. Mmm, fajnie mi to weszło. Tort w kształcie buta w czekoladzie. Patrzcie, ale super. To na pewno będzie pyszne. Mmm, jeszcze jak. Lepiej spójrzcie na mój tort. A teraz ozdobię go guzikami. Pięknie. A ty co tam masz? Co by wymyślić z drugim butem? Po prostu go wyrzucę. Krawędzie pokryjemy ciasteczkami. Co to jest? But? Kto zrujnował mój tort? Jestem wściekły! Boję się go. Zniszczyliście mi ciasto! Nic więcej nie zrobię!
Ups. Jesteśmy gotowe. Wow! Wow, ale piękne. A co to? Muszę spróbować. Am? O nie, to guma. Po prostu pokryta czekoladą. Nie jadam butów. Ale to z przyjemnością spróbuję. Co za przekrój. Co za pyszności. Wow, palce lizać. A guziki są czekoladowe. Rewelka. Zdecydowanie wygrywa ten tort. Wygrałam! Mam najsmaczniejszy tort. Mam już pomysł. Po prostu wezmę gotowe pączki. Super. Są słodkie, ale troszkę za mało. Położę na nich czekoladę. O tak. Najpierw połamię tabliczkę i ułożę na każdym pączku. Gotowe. Co to za pączki? Czekaj, babciu. Czekoladę trzeba roztopić. Podgrzewamy. O tak, świetnie. Teraz są to pączki w polewie czekoladowej. Wpadłem na jeszcze jeden ciekawy pomysł. Babciu, ty też musisz się trochę rozgrzać. O nie, moja fryzura! Babciu, nawet nie wiedziałem, że nosisz perukę. Mm. No daj spokój, babciu, to było fajne. Posypię kolorową posypką. O tak. O, tylko nie zastrzyki! Uspokój się, Denny, to nie są zastrzyki. Napełnię strzykawkę czekoladą. Świetnie. A teraz nadzieję nią pączki. Będą takie soczyste. O tak. Wspaniale. Zrobię tak z każdym pączuszkiem. A teraz potrzebuję posypki. A w sumie to użyję cukru pudru. Jest najlepszy. Mmm, cudownie pachnie. Umieszczę wszystkie pączki w koszyczku. Idealnie. Szefie, a ty co wymyśliłeś? Zrobiłem już ciasto czekoladowe. Należy je wlać do formy. Doskonale. A teraz dodamy ognia. O tak, właśnie w ten sposób mój ogromny pączek szybko się upiecze.
Ekstra! Zapach jest niesamowity. Wyciągamy pączka z formy. Teraz wlewamy nutellę. To lepsze niż jakakolwiek czekolada. Pięknie. Dalej leci czerwona posypka. Już wygląda pysznie. Okej. Skończyłem. Można próbować. Och, wszystko wygląda pysznie. Chcę zacząć od tego. Jest taki ogromny. I tylko dla mnie. Mmm, pyszny. A co tu jest? O, wspaniale. Pachnie czekoladą. Wow, w środku jest czekolada. Nieźle. A co to jest? Pączki jak z mojego zdjęcia. Fajnie. Kto wygrał? Szefie, zrobiłeś najlepszego pączka. O tak! Jestem profesjonalistą. Nie mogło być inaczej. Teraz chcę lody. No dalej. Zróbcie mi je szybko. A, o właśnie! Mam tu słoik Nutelli. Spróbujmy zrobić z niej lody. Wszyscy kochają Nutellę. Szefie, widziałeś to? Nie wiem, o co wam chodzi. Muszę dodać tylko do tego mleko i em and emsy. Wszystko wsypujemy do słoika z Nutellą. I mieszamy. A, super! Zakręcamy i wstawiamy do zamrażarki. Trzeba troszkę poczekać. Babciu, a ty co wymyśliłaś? A ja zrobię lody z owoców. Trzeba je przenieść do blendera. O, tak. Zamykamy i włączamy. O, co za moc! Babciu, pomogę ci! Wystarczy tylko wyciągnąć wtyczkę. Och, dziękuję, Deni. No dobrze. Przelewam sok do foremek. A teraz zamrażam sprayem i wtykam patyczki. Niesamowite. To będzie pyszne.
Lody powinny być oczywiście w czekoladzie. Użyjmy tych kolorowych tabliczek. Każdą włożę do innej szklaneczki. Według kolorów oczywiście. Mam żółtą, różową i czerwoną. I teraz troszkę ognia. Trzeba to rozpuścić. To jest wspaniałe. I mamy to. Teraz zanurzę lody w czekoladzie. Już wyglądają od razu lepiej. Podoba mi się to. Nasz chłopczyk będzie zadowolony. Układamy na talerzu i voila! A ja mam tu lody Kit Kat. Jedna kulka do miseczki? A w sumie dam więcej. Doskonale. Następnie bierzemy czekoladowe jajko i ścieramy je na tarce. Wspaniale. Dodamy jeszcze syrop czekoladowy na górę. Wszystko zamrażamy. Tadam! Spójrzcie na to! Mam teraz czekoladowy stojak na łyżkę. Jak wam się podoba mój pomysł? Moim zdaniem to genialne. Na pewno wygram. No to całkiem ciekawe. Fajnie! O, no właśnie, czas wyjąć moje lody. Zobaczmy. O nie, za bardzo zamarzły. Dajcie mi te lody! E, okej, okej. Już, proszę. Smacznego. O tak! Zacznę od najdziwniejszych lodów. Są mega czekoladowe. Spróbujmy. Mmm. No, nieźle. A te lody? Wow! Spróbuję pierwszego. Jest pyszny. A drugi? Jest jeszcze lepszy. Ekstra! O, a co to jest? Muszę rozbić kostkę lodu, żeby dostać się do lodów? Super!
O nie, jak długo to trwa. Ach, nie chce mi się tego robić. Wygrywa babcia. Teraz moja kolej, żeby cieszyć się zwycięstwem. Dziękuję wszystkim. Tym razem chcę coś z takimi czekoladowymi paluszkami. Są bardzo smaczne. Cudownie. Właśnie skończyłem składanie tortu czekoladowego. Wyrównuję krem i wycisnę jeszcze troszeczkę po bokach. Super. Całość rozsmaruję za pomocą specjalnej szpachelki. I czas na paluszki Poki. Zek je uwielbia. Rozłożę je dookoła ciasta. Wow! Wyglądają idealnie. Teraz biorę czekoladowe cukierki Maltesers. Z nimi wszystko smakuje lepiej. Myślę, że wyszło mi coś naprawdę wspaniałego. Arcydzieło! A ja robię moje charakterystyczne babeczki. Mój wnuk Zak je uwielbia. Poleję je czekoladą. Dzięki temu będą o wiele lepsze. Dobrze, czas na paluszki czekoladowe. Powtykam je w babeczki. Ojej, to takie słodkie. To będą urocze jeżyki. Cudownie. Piękne. Co myślisz, Denny? Hmm, fajne! Ale ja też wymyśliłem coś fajnego. Muszę rozbić najpierw czekoladę w drobne okruchy. I wrzucam je do butelki. O tak. A teraz musimy użyć palnika. Trzeba to wszystko rozpuścić. Wow! Udało się! Idealnie. Napełnię teraz tym czekoladowym płynem pistolet. O, wow! Widzicie to? Wygląda jak choinka. Posypię ją kolorową posypką. I mamy to! Spójrzcie! No pięknie. Dzięki, babciu!
Wow! Wymyśliliście tu mnóstwo pysznych rzeczy! Co tu jest? Choinka? Spróbuję. Mmm, fajna. Ale to zbyt proste. O jacie! Czekoladowe babeczki! Ech, jak mam ich spróbować? Babciu! Idę dalej. Tu jest ogromny tort czekoladowy. Zjem kawałek. Wow! Jest przepyszny! Ale już się troszkę zmęczyłem. A w sumie to zjem całą choinkę. Zdecydowałem. Wygrywa choinka. Ekstra! Jestem numerem jeden, ale super!